Do miejsca zbrodni, gdzie było zabójstwo. Korytarz, akademik. Poszlaka pierwsza. Pudełko po rodzynkach w czekoladzie. Trzeba uważać na ślady. Poszlaka druga. Butelka z piwa Tatra 06. Poszlaka trzecia. Nóż. Widać, że rosyjski. Poszlaka czwarta. Ktoś kogoś próbował powiesić, o czym świadczy ten oto sznur. Bardzo mocno zawiązany. Widzimy ślady krwi. Ślady krwi wskazują na to, że to musiało być zabójstwo.